<laughs> Ty sam ze siebie zmierzyłeś?
Ta.
O to kurwa dwa promile, elo. Witam cię, jeżeli jesteś tutaj nowy, kliknij subskrybuj. Niestety, ale musisz kliknąć dzwoneczek, aby moje filmy były tobie wyświetlane jako pierwsze. Trzymaj się, na razie, cześć, lecimy. Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Police Simulator Duty Patrol Elo i jest ze mną dzisiaj funkcjonariusz Pałka,
Elo.
czyli Matthew, i ja, czyli funkcjonariusz Macanka. Dzisiaj jesteśmy sobie na służbie, zobaczymy, co będziemy robić, prawdopodobnie krawężniczek, bo to wiecie, my dopiero na początku jesteśmy, ale jak to zawsze z nami śmiechu będzie co niemiara.
Calm down, ma'am. I'm listening.
Więc zalogujmy się do systemu i sprawdźmy, co tam dzisiaj dla nas ma dyżurny.
Please, remain where you are. I'll send a unit over right now.
LB Police Department. Password, cyk. Identyfikacja podejrzanego albo kontrola ruchu.
Ta, bierzemy to.
I'll send an ambulance and a police unit over.
Nie będę kontrolował.
Obywatele terroryzujący ludzi strzałami z broni zlokalizowani w dzielnicy Port coś tam. Nie, bo to jest chuj.
Loston Bay Police Department.
Segwell Industrial Park.
Nie, nie będziemy ścigać typów.
No nie będziemy, mamy za chujowy ten. No to dobra, to jedziemy do tego portu. Zobaczymy, co tam dla nas mają.
Loston Bay Police Department, how may I help you?
Ten już poleciał oczywiście po broń, bo to jest...
I'll keep that in mind.
No, już słyszę, jak z nim bajerkę ciśniesz. Dzień dobry.
Please don't lose this keychain, okay?
To mamy spluwy już na tym stopniu.
Ty masz, ja nie mam.
It's a souvenir and I'm quite fond of it.
Jaki masz stopień?
Don't worry.
Drugi.
I'll keep it with me at all times.
Ile masz punktów?
3170.
A ja mam 3300, powinieneś mieć.
O, mam spluwę, elo. Haha! No i pan Paweł.
Bo jeszcze zablokowany jest.
No co mówisz, że jest odblokowany?
A ja jeździłem na solo, to działało.
Aha, to się dało może wszystkimi. <clears throat> Ole ładny wieczór. Co musieliśmy ich szukać w... No na... O, tutaj w tych... Dobra, to ja wyłączę. <clears throat> A ty w ogóle przeczytałeś, kogo szukamy? Bo ja nie. Pamiętam.
Biały mężczyzna ubrany w garnitur, czarne włosy afro,
Dobra. Już ja znam to afro ich. No i cyk, jak tu pusty.
czarne, niebieskie dżinsy i garnitur.
Czarno-niebieskie jeans.
Tylko że biały garnitur.
Czarne-niebieskie jeansy to gitara. Ale jak będzie jakieś pilne wezwanie, to jedziemy.
Przestępcy są priorytetem.
Ta. Tylko kurde, dlaczego? Jak ja z klameczką będę do niego od razu.
Myślisz, że w nocy będą debile chodzili? Chociaż no w sumie w nocy najczęściej chodzą bandyci, tak mi się wydaje.
Czerwona koszulka, niebieskie dżinsy, łysy. Biały garnitur, afro czarnuch.
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga.
No może musimy faktycznie wejść na te tereny tam.
Dwie czerwone koszulki, tylko czarne, niebieskie spodnie. I garnitur biały.
Same dupy chodzą, ty. O, czarny gościu.
Ta, niebieska koszulka, to ten.
This is Central. Attention all units.
Stop right there. I'm gonna need to ask you a few questions.
The head of the Loston-based drug cartel, Paco Gustavo, is being moved from the police
What do you want, officer?
Trzymam go na
O,
safe house in North
klamce.
to chyba nie ten.
Beach District
Czekaj.
No super.
to downtown's courthouse.
Sprawdzam dane.
We need a unit to escort the prisoner transport vehicle safely
Dobra, brak kartoteki.
Kurde, to dupa, to nie ten.
to its destination. It's unclear right now, but we suspect that a hijack attempt.
Jebnąć mu ostrzegawczego?
Are you carrying anything I should know about?
Nie, kontrola osobista.
Mam tylko 7 kulek.
I'm gonna frisk you. Please keep still.
Attention all units. The head of the Loston-based drug
Don't you need a warrant for that?
Dobra, może faktycznie zbyt agresywnie z tym, bo lepszy taser.
cartel, Paco Gustavo.
Dobra, czysty.
Czysty? No to zajebiście, żeś kurwa. Dlaczego on drze gębę? Jak go trąbnę zaraz.
Ty, czerwone koszulki!
A, no to pan Paweł.
I białe garnitury.
O, biały ten garnitur.
Smoke weed every day.
O, Gizela, to jest na...
Klamkę ma! Klamkę ma, schował! Jedziemy z nim. Co to, klamka jest czy nie? Stoi, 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 stoi! Rączki, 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 rączki! Łapy, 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 łapy!
Okay, don't shoot. I'll stop.
Co don't shoot?
To nie była klamka. Czekaj, zapytam się.
To była klamka, ja ci mówię, widziałem. Widziałeś, jak schował?
Move!
Jest biały garnitur, czep go, czep go, bo to jest dziwne.
Am I in any kind of trouble, officer?
Ta, to jest on.
No, wiedziałem, od razu był podejrzany. Se klamką machał.
No ale to mieliśmy RSOP jest.
Do you have anything in your
Czekaj.
O.
possession that doesn't belong to you?
Klamką machał osioł.
What are you implying?
I'm gonna have to search your pockets.
Osłaniam cię, osłaniam cię.
Isn't this harassment?
No i krótko, bo narkotyki bankowo. Klamka. I co?
Ta.
Klamka?
Klamka, papierosy, kastet.
No mówiłem, że debil klamką machał.
Dobra.
Put your hands behind your back. I'm gonna have to cuff you.
Hey, careful with the wrist.
Co? Ej, ej, ty idioto. O, jeszcze ten, posiłki podjechały.
Central, prisoner transport requested at my current location.
To nie oni.
Over.
Okay, nearest patrol car is now heading to your location.
Jesteś gościu pozamiatany.
Over.
Jeszcze bym mógł gazem pierdol.
Najbliższy powinien podjechać, a najbliższy nas minął.
<laughs> A najbliższy już jest tam za winklem. Ale cię człapliśmy. Dość, że murzyn to się jeszcze na biało ubrał.
A dobra, to oni zawrócili najbliższy.
A no faktycznie. No i bajerka.
This is Central. Attention all units.
Nietrzeźwa osoba zakłóca porządek.
Be on the lookout for an inebriated citizen.
Przyjmuję. Dobra, chłopaki już cię wezmą. Jedziemy. Jedziemy.
Ty, tu był jakiś gościu. Po nich się wrócimy jak coś. <clears throat> Ale dobre hamulce mamy.
Niebieski garnitur.
No jest tam.
Widzisz niebieski garnitur?
Tam stoi debila. Struga.
Pogadam z nim. Albo ty z nim pogadaj.
I'd like to ask you a few questions, if that's okay.
Czy mogę zadać kilka pytań?
I didn't do anything wrong, <laughs> officer.
Jestem wzorowym obywatelem. No pewnie. Porozmawiaj.
Please show me some ID.
Pokazać jakiś dowód tożsamości.
Don't you need a warrant for that?
A, poświecę mu w ryj, żebyś wiedział na pewno, że to on.
Ta. Dan Peters, mężczyzna. No i dobra, teraz ja sobie sprawdzę, czy to jest na pewno Dean Peters, przestępca. Wyciągaj spluwkę. <laughs> I cyk, kontrola osobista.
Do you have anything illegal on your person?
Czy masz przy sobie coś nielegalnego?
No, officer, I'm all clean. Believe me, I've got...
Co ja ci będę wierzył? Odwracaj się.
I'm gonna need to pat you down and search your pockets.
Funkcjonariusz Macanka.
Ty, ale musisz go jeszcze dmuchanką mu zrobić.
Okay, officer.
No, będzie dmuchany. Woreczek z kokainą, mały woreczek metamfetaminy, woreczek z marihuaną. A ja mu nie mogę zrobić dmuchanka, więc to będzie szybka akcja.
Keep still. You're under arrest.
Aha, bo to jest to nie jest ten pijany.
Hey, not too tight.
To jest inny typo. To jest ten nasz z pierwszej misji.
Co ty gadasz?
Come in, Central. Do you copy?
Co ty?
Prisoner transport
Nie, a nie, 50% jest.
Nie, mamy 30%.
requested at your current location.
Nie, 50% zalicza się.
Over.
Okay, nearest patrol car is now heading to your location.
Wzywam patrol, wzywam patrol. Jak my chyba wzorowe policjanty.
Over.
Już jadą po ciebie. No co ja ci mogę powiedzieć? No. Przebaj se, gościu. <laughs> Ty sam ze siebie zmierzyłeś?
Ta.
O, tu kurwa dwa promile, elo. O, dobra. Cześć, Rysiu, bierz go tam. My jedziemy dalej. Wracamy się po tamtych cymbałów. Tu żeśmy gościa złapali. Pod tym, czyli to musi być gdzieś tam. A ten gościu co idzie? Czarne gacie?
Nie.
Nie.
Czerwone koszulki teraz mają być i...
Dobra.
Czerwone koszulki, jeden w niebieskich dżinsach łysy, drugi w czarnych. Jakiś tam latynos.
Dobra, dobra. A dlaczego tam była droga? A jak on tam będzie? A ja tu nie mogę przejechać chyba, czy mogę? Ty pa, tu drogę pokazuję, a tu nie można wjechać XD. To dobra droga.
Ja czuję, że on tu gdzieś będzie. Czerwona koszulka.
Ta, to jest nasz gość.
Łysy, niebieskie dżinsy.
Nie jest niebieskie, tylko czarne.
Ale klamką se macha.
Nie mierz do niego jeszcze, nie mierz jeszcze do niego. Mam klamkę, podejdź i zapytaj się.
No ale dlaczego? O, schował.
Don't move!
Ani kroku. No, no nie! Gaz, gaz, gaz. Krótko. Jadą. Nara. Dobra, poczekamy na nich. <laughs> Mrugnę im. Chłopaki, no sprawa była taka, gościu uciekał przed nami, potknął się o krawężnik i pieprznął w tą bramę wjazdową. W tą lampę, w tą lampę.
Ta strzała postrzałowa to skąd?
Gdzie jest ten cwaniak? Ostatni, no nie?
Mhm.
Kurwa. O! <laughs> Z klameczką se stoi debil.
Ty, ale to nie czerwone spodnie, tylko on klameczkę ma.
Ale ma klameczkę.
Stop right there.
Czerwone spodnie, co ty, daltonista jesteś? Musisz do niego ten.
Ale on ma mieć czerwoną koszulkę, niebieskie
Okay, okay.
Dobra, czekaj.
Just don't shoot.
spodnie.
Stop right there.
Have I done something wrong, officer?
Dawaj dokumenciki.
Please show me some ID.
Widziałem twoją klamkę, gość. Uhuhuhu. Gustavo Guzman, jak już po samej nazwie, ja wiem, że on jest jakiś cymbał. No, przestępca. Cyk, mężczyzna. Jak my tu kontrolę
Przeszukaj go.
Do you have anything on you that I should be worried about?
osobistą. Trzymasz przy sobie coś, co mogłoby zwrócić
Ty, on trzyma klamę w ręce.
I'm gonna have to search your pockets.
<laughs> U mnie nie.
I really wish you wouldn't.
<laughs> Schował gdzieś.
<laughs> U mnie trzyma w ręce cały czas.
Cyk, cyk. <laughs> O, amunicja, lówka, niezarejestrowany pistolet. A pan żeś tamtego gościa zawinął, kurwa, jak miał zarejestrowany?
Don't make any sudden moves. Hands behind your back.
Tego też moglibyśmy zabić.
You don't have the right.
No, nie zabijamy go.
Get your hands off of me, creep!
Niech pójdzie. A tamtego nie zabiłeś, tylko strzeliłeś w biodro.
Come in, Central. Requesting prisoner transport at my current location. Over.
Zrobią mu kurwa w kiciu kakaowy młyn.
Chyba że to nas fuja zrobiło i ten.
Żeby, wiesz, może się przebrał. A po włosach nic? Rudy?
Nie.
Też nie jest rudy ten gościu, co my go szukamy?
Nie, jeden ma być łysy, rudy, ano?
No właśnie, to mówię ci, że się przebrał. Bo nieraz nas tak w wała robiło, na przykład tego gościa, co miał mieć afro, a nie miał afro i był łysy. O, 100%!
Ta, to on.
Krótko! <laughs> Haha! Cię mamy, Brandku. <clears throat> Ty, no to zawijamy się na komendę. Zrobiliśmy, kurwa, nockę swoją.
Tylko że zostało nam trochę czasu do końca nocki.
No ja wiem, tak trochę w cholerę, ale to, co miało być na odcinku zrobione, to żeśmy odbębnili. Normalnie. Robota wykonana profesjonalnie.
No chyba, że nam coś jeszcze podczas jazdy do komisariatu wpadnie, to podjedziemy. Wtedy weźmiemy.
Tak, ktoś tu pomacha do nas bronią.
Ta, ale nie. <laughs> Jakieś pilne wezwanie dla wszystkich jednostek. Tam w tym klubie nocnym jeszcze nie byłem, może być fajnie. Może ktoś zatańczy, coś ten. <laughs>
Aż mi wysiadł.
Ale kto robi takie znaki? Siadaj.
To jedzie przed ten.
Ja pierdzielę, no. Tak ładnie chciałem wejść przy tym. Poniósł mnie melanż roleplaya. GTA już bym dawno to ściął i nic by nie było. Nikt by nic nie widział. A tu jest twoje pamiętne drzewo.
Jakie drzewo tam jest?
O.
Co ty gadasz? Te, macanka, ty się nie zapominaj, tak? Ze starszym stopniem gadasz.
No boś kurwa dłużej pograł. O, karetka już jest, ty.
Już czekają.
No i gdzie wysiadasz, jak parkuję, kur... Ale muzyczka leci. Dobra, to ja gadam z tamtymi.
Ja gadam z pierwszym tu z brzegu.
Could you describe what happened here?
Tylko pamiętaj, bez głupich pytań.
Could you please describe what happened?
I just got here a few minutes ago.
I'm afraid I can't.
I saw nothing.
I wasn't here when it started.
Nie było jej tu. Jak jej zaraz zajebie.
Tu do środka musimy wejść, tutaj.
Czekaj, bo jeszcze może ta...
Did you see anything with the suspect?
A może się naszych spytać?
No, officer. I can't say I did.
Ty.
Nic specjalnego.
Don't worry. If it's necessary,
Jest tu w ogóle jakieś wejście?
Ty, dobra, mamy tutaj. My szukamy śladów od razu, wiesz?
Łe, ja chciałem piździoszki pooglądać.
Is everything okay?
It doesn't look good, man. It doesn't look good.
Nie wygląda to dobrze. Ty no, zbugował mnie gościu. <laughs> Kurwa, przeszedłem sobie przez barierkę.
Did someone get hurt?
Jak śladów szukamy? Gdzieś tu musi być wejście.
Nie no, tu ślady szukasz.
I'd like to ask you a few questions, if that's okay.
Tu są ludzie jeszcze.
Of course, officer.
I appreciate your cooperation.
O, dobra. Ta się zgadza na rozmowę. Co tu się stało?
Can you tell me what happened here?
All of a sudden, there was this commotion.
Słychać było krzyki i wszyscy zaczęli biec w kierunku bocznej alei.
I heard someone screaming, and then everyone ran into the back alley.
I'd like to ask you a few questions, if that's okay. Where were you when
Course, officer.
Kurwa,
this all happened? I appreciate your
I was waiting in line
-1 punkt.
cooperation.
with my friends.
Did anything out of the ordinary?
No znowu minus.
Yeah, but then I saw blood on the floor and I couldn't get any closer. I can't stand the sight of blood.
Did you know the victim?
No, not personally. He was just another guy in the club.
Did you see anyone leave the scene?
No dlaczego minus?
No, I can't say I did.
Can you describe the other person?
He was wearing a blue suit. He had spiky blonde hair.
Was anyone else
No ja ten nadrabia, ja minusuję.
Can you tell me what happened next?
Not really. As soon as
I have no further
Dobra, nie będę z nią gadał, ona jest jakaś tempa.
You're welcome, officer.
I'd like to see some ID.
Nagrywam odcinek, nie przeszkadzaj.
It's not the best shot of me.
Did anyone leave the premises?
Mikrofon aktywowany.
Doris Hexron, brak kartoteki. Dobra, jak ona nic tutaj nie zrobiła, bidulka.
You're welcome, officer.
I'd like to see some ID, please.
Here, officer.
I'd like to ask you a few questions, if that's okay.
Of course,
O, ta coś będzie wiedzieć.
I appreciate your cooperation.
Dlaczego nam 2 punkty Matthew zostało?
No nie wiem, co robiłeś.
Can you tell me what happened here?
To ty się odjebał.
No co to ja spytałem dwa pytania temu typowi.
Dwóch gości zaczęło się bić na środku parkietu, jeden z bramkarzy musiał... Jak wygląda... Dlaczego minus jak nie
Not really. I was behind the counter and the club is kind of dark.
No i chuj.
A bit after midnight. My shift didn't start till later.
Jeden punkt, elo.
Jakie masz pytania?
Did you see any suspicious cars parked around here?
No i zero.
No, I didn't.
Czy parkował tu jakiś podejrzany samochód?
I have no further questions. Thank you for your cooperation.
I dało mi minusa.
You're welcome, officer.
Can you please show me some ID?
Nie można się kurwa zapytać.
No problem, officer. Here you go.
Felcia Gibson. To dobra Felcia.
I'd like to ask you a few questions. Are you carrying anything illegal?
Of course, officer.
No, I don't think so.
I appreciate your cooperation. I'm gonna have to search your pockets.
I'm not very comfortable with that, but okay.
I have no further questions. Thank you for your cooperation.
You're welcome, officer.
I'd like to see some ID, please.
Ty, ale może więcej osób coś widziało.
Ty, a...
Not the best shot of me.
Nie wiem, i tak już mamy 0 punktów.
Are you calling for more backup?
No, I'm ordering us some pizza. What do you think?
Sorry, sir. Did you see anything noteworthy?
Is everyone all right? Is anyone hurt?
Can't say I did. When I arrived, the police were already here.
I cannot disclose that information right now.
Dobra, to już gówno znajdziemy, trzeba po prostu obszukać to dookoła.
To jest tak ciemno jak w dupie, że nic nie widać.
No bo ci się zachciało nockę wziąć.
Użytkownik zmienił kanał.
Tu jest jakaś ta, raczej z tej strony nie, no z tamtej chyba.
Ale to powinno się tu szukać jakichś tych, nie?
Od tych cymbałów to żeśmy się gówno dowiedzieli, oni się tylko bili. I tyle. Nawet nie wiem czy... Nawet mi nie chciała powiedzieć, ale nie było chyba auta. Z tego co mi powiedziała. No i
Nigdzie nie da wejść też.
mamy pękniętą szybę.
Znalazłeś jakiś ślad?
No nie wiem, a ty coś znalazłeś?
No nie.
A no to gitara.
No tu są niby butelka. Tu jest plama krwi i łuski. Niby było 6. Misja nieudana, nie wypełniono celów misji. No i krótko. <laughs> Króciutko. Także pan Paweł, przynajmniej się radiowóz naprawił.
<laughs> To jaki?
<laughs> A chuja się naprawił.
No właśnie, chuja się nabrała.
Ja. I my mamy takim wrócić na ten, na melinę.
Coś kliknął, że coś się nie udało.
Nic nie klikłem, po prostu się czas skończył.
Dobra, ej, kończy nam się nocka, zaraz będziemy awanse. Dawaj no do tego, na chatę wracamy.
Na chatę. Na budę. <laughs> Do budy.
Strzelił idiota.
O, jadą po mnie. Jak w mafii. Cyk. Cicho, gdzie jest szef? O, pierdolę go! <laughs>
No strzelę do komendanta.
O! Ma dziurkę pomiędzy oczami. Ale fajna tam.
If you answer an emergency call, please do your best to get there in time.
Ale z Nelsonem wjechałem im tutaj. Mordeczki! Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał.
Do not wait or waste time.
Jeżeli wam się spodobało, kopsnijcie łapkę w górę.
Do whatever you can to reach the scene immediately.
I widzimy się w kolejnych odcinkach serii Patrol Duty.
Absolutely. People's lives could be at stake.
Był ze mną dzisiaj funkcjonariusz Pałka, Pałeczka
This is Central. Attention all units. We just received a
Elo.
i funkcjonariusz Macanka.
report of a citizen being violent.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga.